Cześć, ja nazywam się Ola Fijał, a Wy znajdujecie się na kanale TurboSztos i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jakie warunki techniczne musi spełniać samochód i kierowca, żeby zostać dopuszczonym do zawodów. Czołówka. Chciałabym Wam teraz pokazać wszystkie elementy, które powinny posiadać samochód, żeby wystartować w zawodach i żeby zostało dopuszczony, i myślę, że najlepiej zrobię to przy swoim samochodzie, więc zapraszam Was teraz na warsztat.
Ale zanim powiem Wam, co musicie włożyć do samochodu, żeby wystartować w zawodach driftingowych, to oczywiście ten samochód musicie kupić. I tutaj przychodzę ze stroną carvertical.pl, na której możecie sprawdzić przed zakupem auta całą jego historię, co się z nim działo, zanim go kupicie. Więc zapraszam Was teraz ze mną i trochę Was po tej stronie oprowadzę. Więc wchodzimy na stronę carvertical.pl i tutaj na tej stronie musicie wpisać tylko numer VIN samochodu i wyskakują Wam m.in. historia serwisu, raport dotyczący ukrytych uszkodzeń, cofnięcie licznika, ilość właścicieli czy zapisy o kradzieżach. I tutaj wejdziemy sobie przykładowo na profil Mercedesa C300. Już wiem, że był zarejestrowany w 2008 roku w maju, miał wypadek w Stanach, zmieniano mu prawo własności w Teksasie, potem widzę, że sprowadzono go do Polski i miał tutaj aż 5 wypadków. Ta strona jest super pod tym względem, że możecie się dowiedzieć właśnie bardzo dużo informacji na temat samochodu, który chcecie kupić. Możecie zaoszczędzić pieniądze, bo możecie na tej podstawie negocjować cenę, a przede wszystkim będziecie bezpieczniejsi na drodze, wiedząc, co wasz samochód tak naprawdę przeszedł. No dobra, to teraz wiecie już wszystko. Zapraszam na stronę carvertical, jeśli jesteście przed zakupem auta, a my idziemy do warsztatu. I teraz znajdujemy się w warsztacie STW, gdzie opowiem Wam, jakie warunki techniczne musi spełniać auto. I zacznijmy od świateł. Samochód musi posiadać sprawne światła awaryjne i stopu. Jeżeli nie są obowiązkowe światła przednie, ale jeżeli kierowca, jeżeli zawodnik rezygnuje ze świateł przednich, to musi mieć takie specjalne zaślepki, żeby te elementy, które zostają ostre, były zasłonięte i żeby po prostu było bezpiecznie. Ja mam światła dzienne, przednie, mogę jakby użyć ich kiedy chcę. I one są też obowiązkowe, kiedy zawody odbywają się po zmroku lub kiedy jest ograniczona widoczność.
Dodatkowo trzeba posiadać działające światła stopu z tyłu, oczywiście te klasyczne, ale dodatkowo też trzeba mieć taki led też z przodu i z tyłu i on musi być na długość szyby. I to jest po to, żeby sędziowie z góry mogli widzieć, kiedy hamujemy i ewentualnie wykluczyć jakieś oszustwo albo w momencie, kiedy sytuacja na torze jest niejasna, to widzimy, że ktoś dohamował lub nie i tak dalej. I one są właśnie po to. I one muszą być podłączone. Każde auto musi posiadać hak lub ucho holownicze w łatwym i dostępnym miejscu. Tutaj przykładowo mamy taki hak, ucho. I musimy mieć je i z przodu, i z tyłu. Jeżeli posiadamy niefabryczną maskę lub klapy bagażnika, musimy mieć takie zapinki bezpieczeństwa. Takie są jakby z przodu. Bardzo, tak się je zapina. Łatwiej lub nie. A z tyłu wyglądają one tak, zapraszam. Na takich sprężynkach. Ups. Tada! Zabrania się używania opon typu slick i dotyczy to tylnej osi. Też trzeba sprawdzać w regulaminach, jaka szerokość opon jest dopuszczalna, bo wiem, że w niektórych zawodach dopuszczalne są tylko na przykład szerokość 2,65, a czasami jeździmy na szerszych, więc trzeba sprawdzić, bo ja miałam ostatnio taką sytuację, że podczas treningu jeździłam na szerszych i ktoś mnie zgłosił. Na szczęście główka pracuje, wiedziałam i nikt mnie nie przeskrzynił, bo jechałam na dobrych kwalifikacjach. Bitches. Samochód musi posiadać centralny wyłącznik prądu wewnątrz samochodu, jak i na zewnątrz. I tutaj właśnie takie są wyłączniki. Jeden z nich to też jest gaśnica. I musimy podczas zawodów mieć odbezpieczoną tą gaśnicę, żeby w razie jakiegoś pożaru lub niebezpieczeństwa można było szybko pociągnąć i ugasić pożar, kochani. No i wszystkie elementy niefabryczne muszą być zaokrąglone i może być decyzja o demontażu w trakcie zawodów, jeśli okaże się, że mogą w jakiś sposób być niebezpieczne, zagrażać bezpieczeństwu po prostu <laughs> podczas zawodów. To demontujemy. Tak. Czy powtarzamy to, czy jest ok?
<laughs>
Tak naprawdę Cybermarian to ja.
Samochód musi posiadać kubełkowy fotel dla kierowcy. Musi być on zamontowany na takich specjalnych szynach montażowych i zabrania się używania szyn przesuwnych.
You know, just business.
Samochód musi posiadać gaśnicę minimum 2 kg pojemności w łatwo dostępnym miejscu. I u mnie ona jest za fotelem pasażera. Tylko aktualnie jej nie ma, bo ze względu na to, że Nissan nie jeździ, wykorzystaliśmy tą gaśnicę i przełożyliśmy ją do mojej BM-ki treningowej. Samochód musi być obecny na zawodach.
Co ty gadasz?
<laughs>
Nie zmieniaj i spełniaj marzenia, bo nic do stracenia już nie masz, o nie.
Samochód musi być wyposażony w sprawny, napełniony i odbezpieczony system gaśniczy. Podczas zawodu wszystkie szyberdachy i okna muszą być zamknięte. Ewentualnie dopuszcza się otwarcie szyby do połowy, jeżeli posiadamy homologowaną siatkę ochronną. Jeżeli seryjne drzwi zostały zmienione, musimy zamontować klatkę z krzyżem pomiędzy słupkami bocznymi. Samochód musi być też wyposażony w specjalne pasy homologowane i u mnie akurat w aucie są 5-punktowe. Ale są inne opcje, też dopuszczalne. Auto również musi posiadać klatkę 6-punktową z taką specjalną otuliną w każdym miejscu, gdzie może uderzyć nasza głowa lub kask. U mnie akurat ta gąbka została zdjęta, bo też poszła do BM-ki, była szybka akcja na zawodach, ale wiem, że ona musi być właśnie tutaj, czyli tam, gdzie może uderzyć głowa lub możemy uderzyć kaskiem. I to też jest ze względu na bezpieczeństwo. Jeśli chodzi o oklejenie, to oczywiście oklejenie całości możecie wybrać sami i możecie tutaj zrobić cokolwiek chcecie. Jak widzicie, mój samochód zaraz po zmianie oklejenia i premierze przestał jeździć. I obowiązkowa jest blenda naklejona od góry szyby. Ja akurat mam jeszcze blendę z Gymkhany i na tej blendzie musi być numer startowy. On prawdopodobnie jest z tej strony lub z tamtej, w zależności od rundy i oczekiwań organizatora.
O, driftu! Słuchajcie!
Ten numer startowy musi być nie tylko na blendzie, ale musi być też na dwóch bokach z tyłu auta, czyli tu i z drugiej strony. Musimy też mieć swoje imię i nazwisko. To, czy chcemy mieć pełne imię, czy kropkę i tak dalej. Ja mam na przykład tutaj pełne imię i nazwisko. Prawie, bo Ola to nie jest moje pełne <laughs> imię, ale tak chciałam i mam tak samo z przodu naklejkę i tam mam akurat o kropka, chociaż chciałam Ola, ktoś to jakby nie posłuchał mnie.
Ty, a jak się robi kontrę?
Serio?
Podczas zawodów musimy mieć też na aucie sponsorów sponsorujących daną rundę lub ligę. Można oczywiście od tego odstąpić za opłatą w niektórych ligach, ale jeśli tego nie zrobiliśmy i nie mamy naklejek sponsorów do końca zawodów, odpadnie nam, czy po prostu jej nie nakleiliśmy z jakiegoś powodu, to może nam grozić dyskwalifikacja. Także lepiej się pilnować. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko, więc jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o przygotowanie do zawodów driftingowych, powiedziałam już wszystko, ale jeśli nadal nurtują Was jakieś pytania, to oczywiście napiszcie je w komentarzu. Ja postaram się na nie odpowiedzieć, a może nagram kolejny odcinek pasujący do serii. A dzisiaj to już koniec. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!
Jeszcze raz.